Ciekawostki o drzwiach w Minecrafcie. Aktualnie mamy ich osiemnaście rodzajów. Chyba że coś pomyliłem. Policzcie sami. Mamy też niezwykłe mm, żelazne drzwi, które żeby otworzyć, trzeba dźwigni, przycisku lub płyty naciskowej. Inaczej się nie otworzą. Drzwi otwieramy klikając pra y, prawy kursor myszy i zamykamy je również prawym kursorem myszy. I w ten sposób otwieramy drzwi w Minecrafcie. Możemy je otworzyć również płytą naciskową, przyciskiem, dźwignią lub czymś tam jeszcze, już nie, nie chcę się wymieniać. Mamy ich osiemnaście rodzajów, chociaż mam wrażenie, że za około pół roku będziemy mieli o jedno lub nawet dwa więcej. W ogóle z klap możemy sobie zrobić takie fajne kolejne drzwi. O. <laughs> Tak się otwierają. No, zobaczycie, jak to właśnie... O, a tutaj macie powalone takie drzwi. Chyba coś powaliło. Mm. No zobaczcie, możemy wykorzystać sobie dowolny właśnie rodzaj klapy i mamy coś takiego. Takie cuda możemy zdziałać. Bardzo wam serdecznie polecam. Albo można, o, coś takiego zrobić, coś takiego. O, i proszę, mamy o wiele lepszy widok na to wszystko. O, i zabarykadowane drzwi. Nie można się dostać tam. A jak ten?